Świeżość. Więc to są takie dwie metody, tak jak Państwu mówiłam wcześniej, ekstrakcja najpierw wodna, czyli tym rozpuszczalnikiem jest woda, później nalewka alkoholowa. Można połączyć te dwie nalewki i powiedzmy, że mamy taki rodzaj podwójnej ekstrakcji, czyli coś najbardziej pożądanego w ekstrakcji grzybów. Wiadomo, że przy połączeniu alkoholu i tego ekstraktu wodnego zmniejszymy ilość alkoholu i no nie będzie taka nieprzyjemna do picia.
Ja to może wrócę, Moniko, do starych metod Shennonga. Te podwójne albo nawet potrójne ekstrakcje chyba naszym przodkom było świetnie znane, bo na jesień się robiło bigos, był tam alkohol, był tam olej, była tam woda, wszystko długo się gotowało, były grzyby oczywiście, więc myślę, że tam jeszcze więcej różnych rodzajów frakcji mogło być wciągnięte do pożywienia poprzez właśnie takie gotowanie z wieloma różnymi rozpuszczalnikami.
No dokładnie, tak. My dzisiaj po prostu się tutaj mądrzymy, natomiast <laughs> oni już to...
Po prostu się jadło bigos się.
<laughs> Dobrze. No i czym się różnią te domowe ekstrakcje od tych profesjonalnych? To przede wszystkim, tak jak mówiłam, my możemy używać różnych rozpuszczalników. Taka ekstrakcja przebiega w takiej jakby w zamkniętej formie, czyli po prostu tutaj nie mamy tego efektu właśnie niszczenia na przykład pewnych enzymów czy tłuszczy w wysokiej temperaturze, dlatego że w tym zamkniętym obiegu, jak my robimy to w ekstraktorach po prostu takich profesjonalnych, to mając ten zamknięty obieg, po prostu wszystkie te substancje, które są wydobywane z powrotem trafiają do ekstraktu. No przede wszystkim różni się, nasze ekstrakty różnią się od tych wszystkich, których o Państwu wcześniej wspominałam, czyli tych sproszkowanych grzybów, w ogóle niewyekstrahowanych, czy też tych połączonych z grzybnią, dlatego że na ten moment my robimy nasz ekstrakt tylko z owocników, dlatego że po prostu nie chcemy wprowadzać tych dodatkowych beta-glukanów, które mogłyby fałszywie wskazywać na ilość. Te nasze ekstrakcje są skondensowane dziesięciokrotnie i mają łagodniejszy smak, tak jak mówiłam, na przykład taki pniarek brzozowy ma jakby po prostu w tej nalewce alkoholowej, znaczy w tej ekstrakcji on całkiem inaczej smakuje. No i jest łatwiejszy w dozowaniu, można dodać do herbaty czy też wody. Jeżeli komuś przeszkadza na przykład alkohol, to ten alkohol można po prostu Znaczy można wlać sobie konkretną dawkę, odstawić go na przykład na jeden dzień i już badaliśmy, że około 10% alkoholu wyparowuje po takim odstawieniu. Też na życzenie pacjentów, którzy nie chcą w ogóle alkoholu mieć, to my po prostu po tej ekstrakcji alkoholowej jeszcze dodatkowo oddestylowujemy alkohol i po prostu ostatecznie mamy ten ekstrakt z podwójnej ekstrakcji, ale pozbawiony alkoholu.